Ten tydzień był głównie przeznaczony dla ATS-a ze względu na wydanie dodatku Wyoming, jednak SCS Software znalazło trochę czasu dla ETS-a i dodatku Heart of Russia. Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. A dzisiaj dostaliśmy najnowszy post na temat dodatku Heart of Russia z tematyką wiosek, jakie spotkamy po drodze, podróżując prawdopodobnie od jednego miasta do drugiego, czy to w Rosji, czy to przez Rosję. Z tym, że nie tą Rosję z Beyond the Baltic Sea, tylko tą Rosję, na którą czekamy w dodatku Heart of Russia. Dzisiaj właśnie będzie o tych wioskach, które właśnie tam spotkamy i które już możecie teraz zobaczyć. Prawdopodobnie pierwsze zdjęcia zobaczyliście na początku, teraz pewnie zobaczycie kolejne. A są to zdjęcia, które ukazały się w najnowszym poście na blogu SCS Software. Mamy ich łącznie 11. No i co można tutaj zauważyć? No taką typową architekturę wschodniej Europy, oczywiście terenów Rosji, no i pewną namiastkę tego, co już mieliśmy w niektórych miejscach w dodatku Beyond the Baltic Sea, bo można zobaczyć, że gdzieniegdzie jest dosyć duże podobieństwo. Można powiedzieć, że ten dodatek będzie trochę takim rozwinięciem Beyond the Baltic Sea na wschód, czy tam bardziej południowy wschód. W poście oprócz zdjęć nie ma takich większych, czy też bardziej sensowniejszych informacji. Mamy tutaj głównie opisy tych co niektórych miejsc, ale myślę, że większość z Was wie, jak charakteryzują się te miejsca i wie, co raczej będzie nas tam czekać po drogach, co będziemy mogli spotkać, bo przede wszystkim te wioski znajdziemy prawdopodobnie gdzieś po prostu pośrodku różnych landówek, przez które będziemy przejeżdżać. Miasta będą oczywiście charakteryzowały się w inny sposób, no ale takich konkretniejszych informacji nie ma. Nie wiemy, ile tam jeszcze zostało do zrobienia, też nie wiemy, czy ten dodatek pojawi się w tym roku, czy nie. Ja sam oceniam, że raczej na to są bardzo małe szanse. Raczej nie ma co liczyć na ten dodatek, chociaż kto wie, może tutaj SCS nas zaskoczy, ale jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceny tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.